No cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Extreme Adventures. Mamy odcinek 74, w którym będę budował coś z wełny. Ho, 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 ho. No dobra. Okej, koniec tego wstępu. Powiedziałem, co będę dzisiaj budował jednak. No tak, w domku się raczej nic nie zmieniło. Firma Creeper Company się spóźnia. <laughs> Tak, nie jest to mój pomysł pewnego użytkownika, który przeczytałem komentarz i mnie rozbawił. Ale okej, dobra, proszę bardzo. Plac. No cóż, plac zrobił się okręgiem, kołem. <laughs> Tak, będzie to okrągły plac i dzisiaj właśnie zajmiemy się tym. No dobra, jestem na dole. Co by wam tu jeszcze powiedzieć? Tak, wyszedł Minecraft 1.2, który dodaje naprawdę fajne rzeczy, których nie będę tutaj omawiał, gdyż nie jest to seria poświęcona takim sprawom. No wyjątkiem był jeden odcinek, w którym omawiałem update 1.5 chyba. Ho, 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 stare czasy. Ale okej, chodźmy tutaj, chodźmy. <laughs> No proszę, i mamy tutaj koło. Wyobraźcie sobie, ile już poszło wełny na ten cały okręg, tak więc... Cóż, dobijający, naprawdę. Ale to jest nic, to jest dopiero nic. Tak, ten plac będzie składał się z wełny. Jaki będzie wzorek wam nie powiem. Zobaczycie pod koniec odcinka. Nie, nie przewijać. O, okej. Chodźmy tutaj i patrzcie, co ja tu mam. No tak, mam tu dużo owiec, które rozmnożyłem dwa razy. No i proszę, dużo roboty nie było, ale oczywiście musiałem powiększyć swoją farmę, gdyż to była masakra. Tak, zniknęły brązowe owce. No oczywiście tam jest kilka, nie mogłem ich pozbawić. Nie mogłem pozbawić się koloru brązowego, gdyż trudno go zdobyć. Ale magazyn zbudowałem, tak więc no sądzę, że już niczego nie będę budował takiego dużego z brązowej wełny. A do tego kolejnego projektu przeważnie potrzebna będzie mi czarna wełna. Tak więc no cóż, zbieranie było monotonne, długie. Nacharowałem się to jak głupi, zużyłem chyba z 9, 10, 11 szczypcy, nożyczek, których naprawdę, naprawdę nie liczyłem, gdyż to było bez sensu. Jednak powiem wam, że to nie jest wcale takie trudne. Wystarczy chodzić po farmie i trzymać przycisk prawy i po prostu zbierać tą wełnę, co jest naprawdę bardzo łatwe.
A proszę bardzo, ile tej wełny uzbierałem? Może najpierw ta skrzynia. Limowa wełna, której już raczej limowych owiec jest mniej, było ich dość więcej. Później przefarbowałem na czarne, gdyż potrzebowałem dość dużo czarnej wełny, która znajduje się w tej skrzyni. Tak, dokładnie. Mamy tutaj około 40 staków czarnej wełny. Tak, wiem, masakryczna ilość. I reszta wełna. Czerwona, zielona, niebieska, jasno-niebieska, żółta, biała i pomarańczowa, ewentualnie jeszcze fioletowa. Tak, ta cała wełna będzie potrzebna mi do pewnego projektu, który właśnie teraz za chwilkę będę budował. No i cóż, jest to największy pixel art, tak, jest to pixel art, jaki wybuduję w tej serii raczej Minecrafta. Większego raczej nie będę budował, gdyż nie sądzę, że podołam się takiemu wyzwaniu. Okej. No cóż, to byłoby na tyle. Czy o czymś zapomniałem wam powiedzieć? Chyba nie. Teraz będziecie oglądać filmik w przyspieszonym tempie, jak ja to będę budować. Jednak nie jestem pewien, czy <laughs> całą budowlę będziecie oglądać w przyspieszonym tempie, gdyż na pewno zajmie mi to kilka ładnych godzinek. No i cóż, zabieram się do budowania, a wy będziecie mogli oglądać końcowy efekt. Okej, lecimy.
Ach, to jest to. Odpoczynek po ciężkich dniach pracy. No dobra, witam was ponownie. Już ze skończonym projektem. Projektami może. <laughs> Gdyż nie tylko zrobiłem swój plac, jednak kilka także innych fajnych rzeczy. Otóż troszkę przemodernizowałem swój domek, który wygląda właśnie tak. Piwnicę, która wygląda tak. Oraz także zrobiłem system szybkiego wchodzenia i schodzenia. Tak więc subcio, za chwilkę wam to wszystko pokażę. Jednak najpierw, póki mamy jeszcze dzień, tak, pokażę wam, nad czym trudziłem się około 4 godziny, 5. I ciach. Proszę bardzo. Oto jest projekt na dziś, czyli na 74 odcinek. <laughs> No cóż, pewnie troszkę słyszycie w moim głosie zmęczenia, ponieważ nagrywam to już dość późno, a projekt naprawdę był strasznie męczący. Nie dość, że można było naprawdę się pomylić, to nie wszystko jest tutaj doskonałe. Niektóre po prostu są poprzekręcane, jednak myślę, że mi się udało i wygląda to naprawdę bardzo przyjemnie. I naprawdę co każdy kolejny raz się na to patrzę, wygląda to naprawdę według mnie coraz lepiej. No i się już do tego tak przyzwyczaiłem, że nie sądzę, żeby tu mogło być coś innego. Wygląda to naprawdę bardzo fajnie, kolorowo i o to właśnie chodzi. W ogóle posłuchajcie, wszystkie projekty, które tu zbudowałem, są z wełny. Skin, skrzynia, pixel art i kurczak, no kurde. Ile ja tej wełny już tutaj wykorzystałem, to jest masakra. Ale to według mnie mi się naprawdę udało. No cóż, ocencie tam sami, zobaczę, Jak tam według Was to wygląda? Oczywiście mile widziany także komentarz. Możecie także napisać, jak oświetlić tego pixel arta. Myślałem o jakichś wysuwających się, wiecie, jakichś lampkach, coś takiego, że mógłbym za pomocą dźwigni po prostu oświetlić to. Jednak jak na razie mi nic nie przychodzi do głowy. No i cóż. Uff, oczywiście nie tylko tutaj są zmiany, jak widzicie. Tutaj także posadziłem drzewka. Zrobiłem taki mały plac dla pixel arta i także tutaj jest wejście troszkę przerobione. Tak więc może zacznijmy oprowadzanie. Okej. Wyspa. Tak, nie ma tutaj już trawy, usunąłem część trawy. Zmieniłem domek, tak jak już wam powiedziałem, troszkę tutaj przerobiłem. A teraz schodki można przekręcać, patrzcie, ha, ha, ha. I jeszcze dorobiłem pistona, który zakręca jakby tą wodę. Bo szczerze mówiąc troszkę mnie to tak irytowało. Wchodzę, tu taka woda, tak nic nie widać praktycznie. Tak, w domku to byłoby na tyle. Piwnicę jeszcze już widzieliście. I tak, mamy jeszcze tutaj taki tryb szybkiego schodzenia. Stajemy na tym pistonie i wciskamy tą dźwignię i spadamy tam do pewnego miejsca. A zresztą pokażę wam. No właśnie. Tak. Full życia, full życia. Tak więc bardzo fajnie możemy się szybko przedostać na dół. Jednak jest to takie wyjście takie szybkie, wiecie. Mamy jeszcze jedno wyjście, które za chwilkę wam pokażę. No i tak. Uff. Troszkę tutaj się pobawiłem. Zrobiłem taki mały mostek. Troszkę oczywiście roślinności i powiem wam, że naprawdę podobają mi się te drzewa w tej okolicy. Tak. Te drzewa po prostu będą w tej bazie tak jakby. I one będą tutaj wszędzie. No nie wiem, takie jakieś mam zachcianki. Po prostu mi się podobają te drzewa w tej okolicy. Okej, chodźmy tutaj, chodźmy tutaj. Baza Megamana, główny dom. Okej. Tak, tu jest wnętrze skina, możemy wejść do wnętrza skina i tu mamy windę. Tak. Jest to szybkie wchodzenie do domku, proszę bardzo. Trzymam prawy przycisk. Jak widzicie, jestem w łódce. Klikam na ten wagonik. Wysiadam z wagonika i proszę, jestem na górze. No i cóż, jest to naprawdę bardzo fajne rozwiązanie, gdyż możemy się tu dostać tak szybko. Żadna winda pistonowa chyba nie działałaby szybciej niż to. No i jest łatwe do zbudowania. Myślę, że wiecie, jak to zbudować, gdyż budowałem takie samo w odcinku 19 do wieży Tower of Kings, tak więc ciekawych zapraszam. Tak, lampki. No niestety Nygus system i nie chciało mi się <laughs> ciągnąć czerwonego proszku. Ach, wnętrze skina, możemy także się jeszcze dostać do wnętrza skina. Tam nic ciekawego nie ma. I mamy tutaj drugie wyjście, które tak, prowadzi nas na sam dół. O kurczę, jak ale fajnie wygląda tam. Wygląda, jakby tam stał na tych schodach taki mały.
Dobra. No i słuchajcie, fajnie, że zapadła noc, wam powiem. Bo teraz jest to bardzo fajnie wszystko oświetlone. Zobaczcie. Skin jest oświetlony. Mega Man jest oświetlony, z tyłu są pochodnie. I także skrzynia jest oświetlona. Co daje naprawdę bardzo fajny efekt. I jeszcze tutaj te lampiony naokoło. Powiem wam tak, że dzisiaj właśnie ten odcinek jest taki troszkę przełomowy, że tak powiem, gdyż ta baza moja nabrała naprawdę wyglądu. No i po prostu wiem, jak już będę budował kolejne budynki. Chyba już wiecie nawet. Będę po prostu budował wokół tego placu. Czyli tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak jakbyśmy jeszcze mieli 4 wolne sloty na jakieś budynki, tak więc, no cóż, fajniutko. I tak, gdzie pójdziemy? Może jeszcze tutaj chodźmy. <laughs> Do Megamana. Okej, jesteśmy. I mamy tutaj tak, pixel art, baza Megamana, Minecraft Extreme Adventure Sezon 4, odcinek 72. No taka informacja, ale wygląda to naprawdę bardzo fajnie i estetycznie. Naprawdę podobają mi się te lampiony. Dobra robota, dobra robota. Tam jest jeszcze czerwona pochodnia, która po prostu zasila to. No i właśnie mam taki styl tych latarni, że tak powiem. Dwa stone slaby, no to lampa i na górze stone slab. Bardzo fajnie to wygląda. No i tak właśnie teraz będę budował te lampy, że tak powiem. Okej, chodźmy tu. Tak, tu jest magazyn, oczywiście. Wejście piękne. Tu właśnie starałem się zrobić jakieś takie fajne wodospady, jakieś roślinność, żeby to tak miło po prostu fajnie wyglądało. Żeby jak się obok tego przechodziło, to nie, ojej, trawa, znowu trawa. A tak to proszę, możemy sobie popatrzeć na jakieś drzewka, wodę. Bardzo fajnie to wygląda. W magazynie nic się raczej nie bawiłem. Nawet tej wełny tutaj nie przytrzymywałem, gdyż no cóż, czarna wełna by się po prostu nie zmieściła do wózka. <laughs> Okej, chodźmy, chodźmy. W ogóle tak, brakło mi... Tak, czarnej wełny mi brakło, około pół staka, tak więc dużo nie było. Wyliczyłem to jako tako dobrze. Projekt tego pixel arta możecie pobrać z opisu do tego filmu, tak więc zapraszam. Jeżeli ktoś to wybuduje, no to cóż, możesz mi wysłać screena, ja chętnie zobaczę, jak to wybudowałeś, bo naprawdę nie jest to łatwa robota. Uff, okej. Mam tutaj jeszcze kurczaka, tutaj raczej się nic nie zmieniło. Troszkę ewentualnie roślinności, drzewek. Zobaczymy, ile będzie jajek. 9 jajek, no w miarę. Okej, no i co? To raczej byłoby na tyle. Baza naprawdę teraz wygląda świetnie. Ten pixel art naprawdę podkreśla to. Kolorowo, tak ma być. Nawet stąd to wygląda świetnie. No i cóż, to będzie już raczej koniec. Czy ja o czymś zapomniałem? Chyba nie. Pokazałem wam wszystko, co się zmieniło.
No i cóż, uważam ten odcinek naprawdę za udany, gdyż udało mi się zrobić naprawdę dużo rzeczy. Sam w sobie ten pixel art był masakryczną robotą. No i cóż, naprawdę żałuję, że nie gram tutaj na jakimś trybie creative, <laughs> gdyż skończyłbym to na pewno o kilka godzinek krócej. Jednak nie to się liczy naprawdę. Teraz jak po prostu to skończyłem, mam z tego wielką satysfakcję. I o to właśnie w tej grze chodzi. Już się dorobiłem naprawdę dużo budynków, z czego po prostu jestem zadowolony i to nie zniknie, to po prostu cieszy oko. No i cóż, nasza baza rozwija się cały czas, tak więc myślę, że w kolejnym odcinku zajmiemy się budową albo wieży Isengard, którą fortecy, oj wybaczcie, którą już planowałem od kilku odcinków. Nie będzie ona tutaj jednak. Będzie znajdować się gdzie indziej, chociaż dlaczego nie tutaj, chociażby tam. Przydałaby się jakaś taka wysoka budowla, tym bardziej, że możemy teraz budować na wysokość 200... Nie, nie, nie. Nie wiem, na jakiej wysokości możemy budować, ale wiem, że wyższej. Okej, okej. No i cóż, to byłoby na tyle w tym odcinku. Myślę, że odcinek był naprawdę bardzo udany. No i zapraszam Was bardzo serdecznie do kolejnego odcinka, w którym pewnie będziemy także budować coś wielkiego. Dobrze, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wszystkim się podobało, co ja tutaj dzisiaj zrobiłem. No i miejmy nadzieję, że kolejne odcinki także będą udane. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!